Statek z dżinem zatonął gdzieś w tej okolicy.
Niezbyt konkretny trop.
Rzucę zaklęcie na naszą łódkę. Dzięki temu będziemy wiedzieć, czy na dnie są jakieś wraki.
No to do dzieła.
Pozwolisz, że ja będę sterować?
A czy mógłbym odmówić?
Nie.
Nie wiem, czy z tym dżinnem to dobry pomysł.
Z jednym już sobie kiedyś poradziliśmy, pamiętasz?
Pamiętam, Jaskier mało co nie stracił głosu.
Całe szczęście uratował go twój egzorcyzm.
Ja, skąd miałem wiedzieć, że to znaczy odejdź stąd i wychędoż się sam?
Trzeba się było uczyć języków obcych.
Do końca życia będziesz mi to wypominać?
No to akurat już sam zadbałeś. Takie było twoje ostatnie życzenie.
Prosiłem, żebyśmy zawsze byli razem, a nie żebyś wytykała mi potknięcia.
Uważaj, czego sobie życzysz, a jak już to dostaniesz, przyjmij z dobrodziejstwem inwentarza.
Ja.
A jeśli chodzi o potknięcia, nie widzę powodu, żeby się nie śmiać, póki są zabawne. Coś tu jest na dnie. Tu jest za głęboko, nie dasz rady zanurkować.
Nie doceniasz mnie.
Wręcz przeciwnie, dlatego poprosiłem cię o pomoc. Rzucę na ciebie zaklęcie. Na jakiś czas spowolni ci akcję serca i będziesz mógł dłużej wytrzymać pod wodą. Esat Eich Krydery Town! Gotowe. Uważaj na siebie.